Good cop, bad cop. Good cop.
Policjant ratuje pijanego kierowcę przed śmiercią pod kołami pociągu. Dwóch policjantów jest nazywanych bohaterami po tym, jak uratowali kierowcę, zanim jego samochód został zmiażdżony przez pociąg w San Francisco Bay Area. Lance Whitted i Erik Rueppel ruszyli na pomoc mężczyźnie, który utknął na tym przejeździe kolejowym o szóstej czterdzieści po południu. Jeden z policjantów pomógł kierowcy, podczas gdy drugi starał się zasygnalizować kierującemu pociąg, by ten się zatrzymał. Policjant zdołał uratować dwudziestoletniego kierowcę i chwilę później pociąg roztrzaskał jego samochód. Policja mówi, że samochód został uderzony przez kolejny pociąg kilka chwil później. Winą za wypadek obarcza się kierowcę.